Spacer po budowie w poszukiwaniu Smart Home. Pierwsze znalezisko, przewód od kontaktronu od bramy garażowej. Kolejne, bardzo ważne, zasilanie i sterowanie napędem bramy garażowej. Tu co mamy? CD9A, czyli czujnik dymu w pomieszczeniu dziewiątym. Czy ten zawór jest smart? No nie, ale będzie tutaj zawór, bo okablowanie już jest przygotowane i tutaj będzie elektrozawór, który będzie nam odcinał dopływ wody. Zasilanie i sterowanie do pompy ciepła. A tu rozdzielacz ogrzewania podłogowego i przewód zasilająco sterujący do naszych siłowników termoelektrycznych, które tutaj dopiero będą. Tu mamy zasilanie gniazd na wyspie kuchennej, a tutaj czujnik zalania. A tutaj na przykład czujnik CD2A, czyli czujnik dymu w pomieszczeniu drugim. Wiele pomieszczeń, wiele różnych przewodów z różnym przeznaczeniem, czujniki zasilania, sterowania i jedna instalacja. Bądź smart i obserwuj po więcej. Tak.